W Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej czterej zawodnicy klubu TS Podbeskidzie Adrian Sikora, Marek Sokołowski, Piotr Malinowski oraz Bartłomiej Konieczny wzięli udział w spotkaniu ze studentami kibicami. Piłkarzom towarzyszył trener Robert Kasperczyk. Ze strony ATH oprócz studentów w spotkaniu udział wzięli prorektor do spraw studenckich Henryk Klama oraz kanclerz Leszek Zaporowski, który zresztą jest zagorzałym kibicem Górali.
No, ja zaczynałem kibicować drużynie, gdy drużyna miała głęboki kryzys, czyli 2 lata temu walczyła o utrzymanie się w pierwszej lidze i sukcesywnie w zasadzie od tego momentu Akademia Techniczno-Humanistyczna włączyła się też jako partner klubu i od tego momentu do dnia dzisiejszego i mam nadzieję, że na przyszłość również tak zostanie. Więc całym sercem jesteśmy jako uczelnia, ale też ja jako osoba związani z tym klubem.
Spotkanie zorganizowano w jednej z nowoczesnych multimedialnych sal Akademii, dzięki czemu zgromadzeni mogli obejrzeć prezentację przedstawiającą występy Podbeskidzia w Ekstraklasie. Studenci mieli do piłkarzy wiele pytań. Pytać można było o wszystko, a zawodnicy i trener starali się udzielać jak najbardziej wyczerpujących odpowiedzi.
Już trochę lat upłynęło, wróciłem tutaj, bardzo się z tego cieszę. Moja obecna forma nie jest taka, jaką wszyscy tutaj oczekują, jaką ja oczekuję, no ale mam nadzieję, no sezon się kończy, jeszcze jeden mecz z Bełchatowem, no a później przepracować solidnie okres przygotowawczy i na rundę wiosenną już z nowymi nadziejami i na pewno z lepszą dyspozycją przystąpić do sezonu.
Piłkarze podkreślali, jak ważne jest dla nich wsparcie ze strony kibiców i jak ważna jest dla nich możliwość spotkania z nimi. Spotkania takie jak to w ATH pozwalają budować szczególną więź pomiędzy kibicami a zawodnikami, co jest niezwykle ważne dla klubu takiego jak Podbeskidzie, który przecież ma ambicje, by być klubem regionu, nie tylko miasta, w którym ma siedzibę.
Podbeskidzie już z tego, co wiem, to już we wcześniejszych latach organizowało takie spotkania. No cóż, kibice mogą zadawać pytania, gdzie wiadomo, na boisku nie ma takiej możliwości. I tutaj właśnie przy okazji takich spotkań poznają nas bliżej i my jakby też z nimi nawiązujemy jeszcze taką większą więź.
Studenci, pracownicy Akademii Techniczno-Humanistycznej podchodzą bardzo patriotycznie do tej sprawy. Jest to klub, który na dzień dzisiejszy jest wizerunkiem nie tylko miasta, ale regionu, a poza tym jest to historyczny, w zasadzie historia pisze się na naszych oczach, gdzie bielski klub po raz pierwszy gra w ogóle w Ekstraklasie, czyli w tak wysokich rozgrywkach krajowych. Myślę, że wśród studentów jest mnóstwo kibiców, co zresztą Widać bardzo często na meczach, bo ja będąc praktycznie na każdym meczu tutaj na miejskim stadionie, tych studentów również widuję, spotykam, więc na pewno jest to zainteresowanie duże.
Na zakończenie dla uczestników spotkania przygotowano pytania konkursowe. Poprawne odpowiedzi nagradzane były gadżetami związanymi z klubem, w tym koszulkami dokumentującymi awans bielskiej drużyny do ekstraklasy. Spotkanie było także okazją do zdobycia autografów.